Narzędziem. Ale ty tego narzędzia nie masz, Ikarion to ma. To jest taka rzecz, której się nie da.
To czekaj, jak ty tak robisz?
To jest rzecz, której się nie da rozwalić. Ty masz drewna, więc sorry.
Haha, to, o jak ty tak mi robisz, to dobra.
Co to jest? Ha!
Bum!
Zdetonowałem!
Nie było bum.
Nie, bo zdetonowałem, tylko ty tego nie umiesz zrozumieć.
No ale chcę, żebyś wiedział, jak ja się czuję.
No, ale ja ją zdetonowałem, więc... Bo ty byłeś bez mózgu i ją rozwalałeś. Kopiowałem se ją!
To była podróba.
Nie, to nie była podróba.
A wiesz, że mam jej rozbrajacza.
Chwila, dodajcie mnie do rozmowy Ikar. Nie masz żadnego rozbrajacza, ja mam rozbrajacza.
No bo ty zawsze musisz mieć. A nie zwracasz uwagi, że ja stworzyłem rozbrajacz. No.
No jestem.
Ty mnie chcesz wkurzyć mocno?
Ja po prostu stałem nuklearkę.
No ale to moja. Ej, zróbmy tak, jeśli to jest kogoś, to nie możemy tego używać.
No, nie w takim sensie.
No chyba, że ten ktoś pozwoli, o.
Dobra, to ja nie pozwalam.
Albo wprowadzamy nowe zasady.
Okej. Ej, nie, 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 mam plan.
Jeśli
Ej, Marcin mówi pierwszą zasadę, Ikar mówi drugą, ja mówię ostatnią zasadę. Każdy wymyśli własną zasadę, co ty na to?
ja mam na... Nie, czekaj, ja wiem, jak to zrobić. Mi chodzi o to, że my mamy tutaj swoje rozdzielenie, jaką mamy, a poza tym możemy się bić i wysadzać.
Ale to dobra, to ja tobie też mogę wysadzić.
No tak, ale mamy wyznaczony teren, gdzie nie możemy.
Czyli, że ty nie możesz w moim terenie wysadzić.
Tak, i nie mogę ci rozwalać, ani tam przyjść.
Nie możesz nawet przyjść.
Tak.
Nie no, możemy wchodzić na kogoś połowę, tylko jest...
Ale nigdy nie można niszczyć, ani wysadzać.
Dobra, hej. Hej.
Tak zrobimy.
No, więc się słuchaj tych zasad, bo ja muszę wszystko poodbudowywać.
Ale niby co? Wszystko porozbudować.
No bo Marcin mi tu porozwalał rzeczy.
No kopce. Ale teraz już tak nawet nie będzie się...
Ikar, ale powiem ci, tutaj byś chyba te musiał zmienić, powiem ci, bo zobacz, tu masz chwila. Bo tu masz, zobacz, takie grube, tu powinieneś mieć grube szkło, według mnie.
No.
Ach tam.
A w sumie ja... Ej! Ikar, ja widzę błąd tutaj. A nie, dobra. A jak ty tak chcesz, to dobra, okej. Nic, nic, nic.
Ja niszczę swoją tą, bo ja chcę ją zrobić innym materiałem. Mój teren będzie skażony.
Ja już to widzę.
To jest blok skażenia.
Ale ty już jesteś skażony.
Tylko odpowiedni ludzie mogą po nim przechodzić. To jest mój teren skażony. Nie, to powinno być w tym, to powinno być w dircie przecież. O tak. Nice. Dobra, tak. Okej. To Ikar, jaką ty wymyślasz zasadę?
No to...
Wymyślam taką, że na odcinkach nie może być żadnych przypałów, że tak powiem. A poza może być. A poza mogą być przypały.
Co to jest poza?
No w ogóle, co to jest przypał?
Przypał, czyli że jakiś wstyd, czy coś takiego. Takiego głupiego, że wiecie. A poza odcinkami to my to możemy robić spokojnie.
Ej, ale mój teren się naprawdę skażył.
No.
Coś. Mój teren, gościu, zobaczcie ludzie.
Taki obkupiony.
Trawa wysychła. Ej, nie, to powinien być red sand.
Obsikany.
<laughs>
Gościu. Ej, to też jest w sumie poniżanie według mnie. Tak.
No wiem, ale chciałem tylko trochę zażartować.
Łamałeś zasadę.
To? Ja?
Nie. Nie.
Złamałam zasadę, no właśnie.
Wiem, ale ja stworzyłem działkę, to raz to mogę.
Nie, to jak chcesz stworzyć działkę, no to oczywiście później powiesz, że ty możesz ciągle, możesz się tak robić. Później będzie jak...
Nie, ale raz czy ileś to mogę przecież.
Ale...
Nie, jest zasada i musisz jej przestrzegać.
To teraz wszyscy, bo przecież teraz to się kłócimy.
No.
Ale to nie jest przypał.
Ja to nie przypał.
Ale się kłócimy.
Mi się wydaje, że Ikar w ogóle nie zna...
Przypał to nie jest kłócenie się.
Mi się wydaje, że Ikar w ogóle nie zna słowa przypał.
Ej.
Sorka.
Właśnie.
Ikar, to było tak pięknie na moim tym, a zobacz, po wybuchu nuklearki.
Boże drogi.
Wszystko uschło. Ej, zauważyliście, że na utwardzonej glinie można fajnie, że można te uschnięte krzaki? Zobacz, fajnie.
Hops, hops, pap, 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 pap.
Ej, Paweł, a wiesz, że tutaj je, znaczy nad...
Chwila, ja tutaj tak trochę terenu rozwalam. Żeby nie było ludzie. Nie. Ja tu robię, że nie...
Ja coś zauważyłem, że ja mam najmniejszy dom na świecie.
No i dlatego masz na najmniejszą strefę.
<laughs> A czyli ja gram sobie zrobiłem na dział.
Ej, moment, ale Pikachu nie ma strefy.
No bo on sobie rozwalił.
Ja mam. To jest tylko po prostu po nuklearce teren. Ej, nie, ja sobie tutaj zrobię pasek, tylko tu jest strefa po nuklearce. Co wy na to? Kto jest za tym? Że tu była strefa. Dobra. Tak zrobię. Dobra, tu jest strefa. Jej, mam plan.
Ej, tylko pamiętajcie, że...
Ej, ale zobaczcie, to jest mój dom. Przecież ja mam najmniejszy ludzie. To jest mój dom.
Ej, ale pamiętajcie, że ja jeszcze jestem tym potworem. Ale... A ja tutaj jestem...
O, widzę słońce i księżyc z góry.
Ej, i wy możecie wyjść i się ze mną bić, jeśli chcecie.
Aaaa, spadnę na kijak. Spadłem.
Spadnę na kij. Ikar, rozumiesz, Ikar, tak w Minecraft.
Ikar, ty jesteś poza strefą.
Ej, ale na linii się nie liczy. Na linii się nie liczy. Ej, ale ja jeszcze nie wymyśliłem zasady.
Że na linii... No.
Ale dobra, ja nie chcę.
Tu. Ej, ale zróbmy tak, że jeśli jesteś w trakcie walki, to musisz ją dokończyć. Byłeś na mojej strefie. Paweł, łamiesz zasadę.
Jaką?
Tu, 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 tu. Jestem. Hehehehe.
Ale tutaj jest dziwne, jak nie można wchodzić na kogoś ten. To zobaczcie, jak
Pa, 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 pa.
Ej! Ej, zobaczcie! Ja mam ale z łuków! Nie pomyśleliście?
No mogłam pomyśleć.
Jo.
Ja sobie robię zaporę szklaną. No co? Jakaś ochrona będzie.
A ja tu zrobię sobie wieżę. No taką małą.
Ale wiesz, że my nie możemy budować poza strefą?
Wiem.
Co?
Ja nie jestem poza strefą.
Ale jeżeli chcesz zrobić wieżę, to na pewno ci będzie musiała wyjść poza strefę.
Ale ona jest taka mała. Ja tutaj tylko strzelam.
Wiem, chociaż nie wiem, czy to wypali, w sumie nie wiem, co to było, bo nie widziałem tego, to ponoć była jakaś gwiazda, ale dobra.
I rozłączyło Ikara znowu. Punch!
To dodasz go?
No ale rozłączyło i on się jeszcze łączy. Ale spróbuję go dodać. Nie, nie da się.
To go rozłącz i dodaj.
Ej, Ikar jesteś?
Marcin, to go rozłącz i dodaj.
Ej, ale o co chodzi?
Ej, to nic.
Siedziałem ciągle cicho.
Hu!
Ej! Bez jaj!
Jestem na wieży!
Ja se robię...
A ty ciągle nie trafiasz.
Ej, ja wam powiem jedno. To jest po wybuchu nuklearki.
LOL!
Ikar, to jest po wybuchu nuklearki i po supernowej.
Ej, Ikar, ty musisz sobie zrobić jakąś wieżę,
No właśnie ja chcę zrobić.
taką jak ja i strzelać do mnie z łuku.
Ale ja nie mogę.
Ej, nie no, ale że... Dlaczego nie można wchodzić na własne strefy, na jakiegoś innego strefę? Tak to jest bez sensu. Powinno być tak, że można...
A strzały mogą wchodzić, no ludzie.
No to też jest w sumie bez sensu. Oj, sorka, ej, Ikar, ja ci stanąłem na linii, bo kojarzysz, że ja tak Nie, bo ja tak latałem i mi brak baterii wyszedł i spadłem.
Nie no, spoko.
Bo...
Spoko. Brak baterii. Idę.
Ej, Paweł!
Ja na razie przełączam baterię, to ja mam AFK. Start gry. Marcin, nie trafiłeś we mnie.
We mnie też.
Spadam. Ej, no ale dlaczego tak nie jest, że możemy wchodzić na działkę, ale nie możemy niszczyć? Na kogoś tego. Bo zobaczcie, co to jest, będziemy mogli się tylko snajpić praktycznie. Marcin prawie w ogóle nie będzie wychodzić ze swojej wieży. Schodzić.
No chyba, że buduję.
Co?
Chyba, że buduję.
To jest...
Ale ej, no, Ikar, ty umiesz używać bomb? Ty umiesz?
Nie, nie umiem.
No właśnie. No to też Marcin wychodzi wszystko, a bez sens. Przecież
Ale co?
my nie umiemy używać łuków.
No ale możecie sobie stworzyć i się nauczyć.
Ale ogólnie my nie umiemy. Zobacz, jak my bierzemy, to on nam zmienia miejsce.
A! To czekajcie.
No.
Może...
Ikar, pożyczysz zapas moje ostrze Predatora? Pożyczysz?
Mam tylko jedno ostrze, ale mogę ci dać.
To skopiuj, gościu, skopiuj. Bo gościu kojarzy, że ja się usunąłem.
Aha.
Tak w ogóle, gościu, mogę wejść, bo gościu tu mi bo tu gościu mi czeka i ja tak się boję, że...
Jasne, spoko.
Marcin, mogę ci to poprawić? Mogę?
Mhm.
Tak chyba bardziej lepiej by było. Jak teraz? Bo przedtem był...
Ja chcę, żeby było tak, wiesz.
Ale no zobacz, jak to symetrycznie fajnie wygląda.
Mhm. Ale ja chcę, żeby było tak, wiesz.
To mogę wbić Ikar?
No, wbijaj, wbijaj.
Ej, ty, ale ja byłem na strefie!
Ale mnie zesnajpił. Ikar, kojarzysz, prosto w nogę poszło.
Aha. Jestem na górze jak coś.
Ciekawe, dlaczego nie wziąłeś bomby. Ciekawe, dlaczego nie wziąłeś bomby żadnej.
Nie wiem, jak jej używać.
Po prostu, Ikar, postawię, jeżeli ci chodzi o nuklearkę, postawiasz, jak przeciwnik ją zniszczy, to wybucha.
Uważaj! Strzelam ty.
Tak działa nuklearka. Tylko pomóż mi z jednym. Daj mi to ostrze, bo ja bez ostrza nie jestem predatorem. I uważaj, bo ci może łatwo headshota strzelić.
Nie szczeli.
Nie no!
Ale mi w ciałko strzelił.
Oj, skucha. Jaka szkoda.
Dobra, ja wbijam na górę. Uuu.
Przecież ja mogę was strzelać do domu? Ej, wejdź przed drzwi. Bądź w pokoju. <laughs> Ej, Paweł, bądź w pokoju. Bądź w pokoju tym pierwszym.
Na samej górze.
<laughs> Bez ostrza.
Ikar, chodź na moją działkę, chodź do mojego tego. Nie można na moją...
Gdzie jest wejście?
Nie ma wejścia! Ikar, proszę wchodź! Masz...
<laughs>
Ikar, tak.
Tak nie można. Spadaj.
Ale Ikar tak też weszł.
Spadaj. Ikar, weź, bo ja mu pozwoliłem.
Wszedł.
Nie, dobra, ja wymyśliłem już. Jeżeli ktoś chce, żeby ktoś mu weszedł, to musi mieć pozwolenie.
Dobra.
Ty gadasz, do skrzyni chodź mojej. O, ja on przecież mi nuklearkę też wziął. Oh my god, nie mam nuklearki.
Ja mam. Mogę
Ale gościu, jak wejdzie...
Znowu Ikara rozłączyło.
Tak. Marcin, może ja bym był...
Rozłączyło.
Marcin... Ej! Ludzie, może ja bym był tym gościem, który będzie ten... Bo ja mam większą cierpliwość niż Marcin do dołączania i do ten... Może...
Ale on przecież...
Kartę to... Daj do jakiejś skrzyni.
Chodź na dół, tam mam nuklearki.
Ale to daj mi jeszcze to ostrze. Bo...
Chodź, nie możemy odczytać. Tu masz.
Dobra, a skopiowałeś se?
Nie, nie skopiowałem.
To weź to.
Ale ja nie umiem teraz tu kopiować tego ostrza.
Ale tu masz tam jedno ostrze przecież.
Nie mam.
Ale zobacz do skrzyni tamtej, której mi dawałeś. Jest tam ostrze Predatora.
No, no jest.
No to ostrze mi chodziło.
Nie fajnie by było, gdybym się wziął.
Nie fajnie. Ale nie możesz... <laughs> Tam chciałem powiedzieć.
Siema.
Wszystko jest anty...
Wszedłem!
Uciek! <laughs>
Gdzie jesteś, Pikachu? Ja wiem. O, bo blisko. Weź się tu bardziej chłoń.
Ej, siema! Siema!
Ikar, odsuń, to może strzelać! Ikar ma zezwolenie u mnie na budowanie, więc... Kurde. Już krzak zginął.
Kurdełkę!
Ikar, słyszałeś? Co to było?
No.
Pudełkę?
Kurdełkę!
Kołderkę! Słyszałem bardziej.
Kołderce! <laughs> LOL.
Kurdełkę! Kurdełkę!
Ikar, ale powiem ci, że fajnie, że umiemy już, da się już ściągać teksturpaki, prawda? Że ten nam powiedział, prawda?
No.
Czy to ty mu powiedziałeś, że da się?
Nie.
To on się sam dowiedział?
No, ja mu powiedziałem, że tam są teksturpaki, no nie?
Nie można! Nie. Aha. Ej, ale powiem ci, że nie wiem, dlaczego tam pisze, bo teraz jak patrzę, to tam są wszystkie MB, prawda? A to nawet nie ściera kasy, gościu.
No.
Może kasę na jakimś serwerze?
Nie, gościu.
Czekaj, zrobię drzwi.
Ale nie, gościu nie może otwierać. Nie rób tak. Nie rób drzwi.
No co się gapisz?
On myśli, że tego się nie da rozwalić. Gościu, to jest antynuklearna szyba. Wszystko wytrzyma.
Ej, może piwko?
<laughs>
Okej.
Próbuję się dobić.
Oj, nie udało się. Na, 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 na.
No co Nie da się.
Z mojego miecza wszystko się da.
Nie da się.
Hua!
Ale Marcin, jak nie można kogoś terenu rozwalać, no to ty nie możesz też tego szkła rozwalić.
No ale ściany.
Nie, nie możesz. To już jest nie fair.
Hua!
A!
Igor, uciekaj!
Ja leży.